Czy w tej sytuacji, skręcając w prawo, możesz wjechać na skrzyżowanie bez zatrzymania?
Mam nadzieję, że wszyscy widzimy. Stop! W prawo, w lewo, prosto, każdorazowo kierujący pojazdem będzie musiał się zatrzymać przed wjazdem na tak oznakowane skrzyżowanie czy na tak oznakowane miejsce, zawsze, kiedy jest znak stopu. A na przykład chyba, że byłyby światła. Jakby była sygnalizacja świetlna, to wtedy stosujemy się do sygnału nadawanego na sygnalizatorze. To jest ta hierarchia ważności. Natomiast odpowiedzi do pytań na Państwa testach odnosimy do sytuacji, o którą jesteśmy pytani. Nie ma żadnej sygnalizacji, jest znak drogowy stop i tak naprawdę obojętnie od manewru musimy się uprzednio zatrzymać. Nie tylko po to, żeby stanąć i tylko po to, żeby ocenić sytuację, bo ten znak stopu też nie bierze się bez powodu. Wiemy, że to jest droga podporządkowana, ale my się musimy zatrzymać. Zatrzymujemy się, oceniamy sytuację i jeżeli sytuacja na to pozwala, jeżeli jest bezpiecznie, jeżeli mamy odpowiednią ilość miejsca i tak dalej, to dopiero możemy kontynuować. I tak naprawdę, obojętnie czy my zmieniamy kierunek, czy nie, i tak będziemy musieli się zatrzymać.